Dzień dobry, dobry wieczór. W tym krótkim filmie wprowadzę w przygotowanie danych do tworzenia tabel przestawnych. Natomiast zanim to zrobię, przypomnę, czym są tak naprawdę tabele przestawne. Tabele przestawne akurat tym razem w Excelu to nic innego, tylko raport, który można w bardzo prosty sposób utworzyć na bazie różnego rodzaju danych. Otóż koncepcją tabel przestawnych była, były podstawowe rzeczy typu: drogi użytkowniku, miej swoje dane odpowiednio przygotowane, e, sprawdź je najpierw, następnie za pomocą drag and drop utwórz nową tabelę. Ta tabela ma mieć możliwość filtrowania, na przykład w tym przypadku według kanałów sprzedaży, i od ogółu do szczegółu wyświetlaj poszczególne rzeczy, którymi na przykład się zajmujesz w tej sprzedaży. Oczywiście wyświetlaj w wierszach, ponieważ tabela przestawna ma swoje wiersze, ale także ma kolumny, gdzie my jako tworzący taką tabelę przestawną decydujemy, co ma być wyświetlane. Natomiast uwaga, to co nazywa się pola, gdzie pola dotyczą przygotowanej przez osobę tworzącą tabelę przestawną przygotowanej bazy danych. Otóż gdzie jest to pole? To pole to nic innego, tylko kolumna z danymi w bazie danych. Baza danych może zawierać różnego rodzaju kolumny, czyli pola, może być ich wiele, bo przecież będziemy tworzyć na ich podstawie tabele przestawne. Natomiast co jest ważne w tej bazie danych? Otóż ważne jest po pierwsze, kolejność nie jest obowiązkowa, tak? Tak jak w bazach danych, pola zawsze wybierzemy, aby tylko były odpowiednio przygotowane. Ważniejsze jest to, że jak mamy jakieś pola, na przykład w kolumnie pierwszej kanał sprzedaży, to jeżeli mają być to dane dotyczące kanału sprzedaży, to niech takie będą, czyli zawsze jest tekst i tekst. Tam, gdzie ma być typ płatności, tak samo pokazuj typ płatności, nie mieszaj z innymi danymi i podobnie z następnymi też kolumnami, polami. Natomiast dodatkowo, co jeszcze ważne, może jeszcze też specjalnie powiem tak, bardzo ważne. Ważne jest to, że jeżeli mamy zawsze jakieś liczby, to niech to będą po pierwsze wszystkie pola wypełnione, to jest jedno, a po drugie, jeżeli liczby, no to niech będą zawsze to liczby, a nie na przykład jakieś dane, które je po prostu udają. Czasem zdarza się, że ktoś wprowadzi jakąś informację, tak, na przykład sto osiemdziesiąt kropka pięć, tak, wyrównane jest do lewej, mówiłem o tym na kursie Excelowym, no i oczywiście wyrówna do prawej, myśląc, że to jest liczba. Nie, nieprawda, nie jest to liczba. Są oczywiście metody na to, żeby sprawdzić, czy wszystkie dane są danymi liczbowymi.
Trzeba dopracować takie dane. Ma być oddzielnie tekst tam, gdzie ta sama informacja w polu, liczba to liczba, trzeba sprawdzić i tak samo ma się z datami. Z datami ważne jest to, żeby rzeczywiście każda wprowadzona informacja, ja może sprawdzę, każda informacja, która no, jest niby datą, była wyświetlana jako liczba dni, która minęła od pierwszego stycznia tysiąc dziewięćsetnego roku. Tak? Odpowiednio przygotowana baza danych do tworzenia tabel przestawnych e, e, będzie dobra, żeby takie tabele rzeczywiście robić i na ich podstawie wyświetlać odpowiednie raporty, co będzie tematem tego mini kursu na kanale YouTube. Kurs będzie dotyczył zarówno Excela, Calca i Sheets. Powoli będę takie tabele przestawne budował. Dzięki i do usłyszenia następnym razem.